Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Squid Game trzy.
No i będzie tutaj gra Lina.
Będziemy tutaj grać w... Będziemy też grać w gru, drugą grę Squid Game. Przygotujcie się na bardzo fajny odcinek.
Czyli, a te kujki, kujki.
No, przygotujcie się na fajny odcinek ze Squid Game i ogłaszamy piosenkę Squid Game, widzowie. Przygotujcie się na nią dzisiaj zwiastun do tej piosenki.
No, a to jest okazji, to jest okazji trzeciego sezonu, ale, ale to jest okazji fanów Squidward też czasami.
No. No, jeśli lubicie Squid Game, to zrobiliśmy piosenkę o tym.
To zbierajcie trzydziestego czerwca, znaczy trzydziestego, trzydziestego, trzynastego czerwca na tą piosenkę.
To... Mm, nie wiem, czy mogę się mówić, ale tak naprawdę piosenka wyjdzie kiedy indziej. O, ja zakręcę. Dobra, weźcie mi współczuj. Ja muszę sobie teraz skakać, nie? Psiurde, mam problem.
Jaki znowu?
Bo teraz ja jestem.
O kurde, pieczone fakty! Fuck!
Nie. Dobra. To chyba będę tak skakać, to chyba to jest dobry pomysł.
Umaja!
To jest chyba dobry pomysł, żeby tak skakać, nie?
No.
Nawet, ja nawet nie widzę, gdzie jestem, iks de.
A ja wiem po prostu. Ja nie wiem po prostu, czy ten chłop oszalał,
Dobra, staram się to przeżyć. I chyba to zrobiłem! Przeżyłem!
czy żyły z głowy.
No, współczuję ci, bo możliwe, że teraz ty będziesz. Będę obserwować te osoby. Teraz ty?
Nie ja. Nie ja. Nie ja teraz.
Czekaj, chcę poobserwować osoby. Ja chcę ciebie obserwować.
Nie ja teraz, bo jestem w pokoju.
Co ty jesteś w pokoju? Ja nie mogę.
No, bo jakiś zero mam to se podkasują, że to są pod, to osoby są w pokoju.
<laughs> Weź nie gadaj, że ty spadłeś. Czekaj, ja chcę to zobaczyć.
Nie spadłem, tylko jak dołączyłem do trzech mają, to się pojawiłem tu.
Może zbyt późno. No to jestem ja. Czy kto?
Gdzieś.
Rafa, no. Dobra, to ja, czekajcie. Ktoś napisał na czacie, o mój Boże, nie wiem dlaczego. Ja w ogóle nie pokazuję, gdzie jestem, ale jestem na moście.
O kurczę pieczone. Poczuję ci, jak będziesz kolejny. O,
Nie, ja już byłem, ale jestem na moście. Sobie stoję tylko daleko od liny.
Z jaką fan był? Znaczy fany, fan, e, fana widział właśnie tam w grze.
Jezu.
Kurczę, nie wiem, czy ja to mogę mówić, ale konto fana zostało opanowane.
Boże, prawa autorskie. Jezu, ja prawa autorskie. Ja nie mogę, co ja narobię. <laughs> Ja siedziałem! Boże, to, to, dobra, to, to było głupie.
Matko, matko, to chyba sobie śpiewaj polskiego.
Nie, to chyba nie były prawa autorskie.
Mam nadzieję, że przeczytaj prawa autorskie.
Tak dla żartów spadłem. E, czekajcie, a... O Jezus, my jesteśmy w Squid Game!
Dobra, musimy ja powyrosować. Dobra, musimy wylosować. Dobra, musimy ja powylosować.
Jesteśmy widzowie w Squid Game trzy, ale to gra nowa. My jesteśmy...
Dobra, dobra, wylosowałem coś.
Może... Jaką masz kulę?
Nie widzę, ja domową. Nie, dopiero się dopiero e, jak się spocznie, czy skończy tamta runda. Bo jest runda była, czy nie?
Nie, no jest... Czekajcie, jak skończy się gra, to ja zacznę nagrywać.
Może wyeliminować tamtą drużynę.
Widzowie, jesteśmy w drużynie niebieskiej. Jesteśmy...
A wiecie, może wyeliminować tamtą drużynę kluczami swoimi.
No, wiem. Jesteśmy widzowie. Widzowie i teraz będziemy próbowali z... No, wiecie co zrobić.
No, będziemy dzisiaj... No, jeszcze inaczej można ich wyeliminować. To tak.
Okej, mamy...
Pamiętam.
Nie, nie można otworzyć tak drzwi.
Ma idę do...
Czekajcie. Widzowie, to nie jest takie proste. Ja jestem w jakimś...
Jest takie normalne proste, jak się widzieliście.
Okej, tu mamy...
Normalne, ale będę pokój. Jestem pokoju, się wszystkich. To przed chwilą moje blokiem.
Dobra, uciekam po prostu. Z... Uciekam.
Rafał, ue, matko, Rafał, jak ja dostałem. Normalne kolor dostałem.
A! Czekajcie! O Jezus, ktoś został wyeliminowany, ale ja będę pan wam pokazywać więcej.
Ej, proszę, obok naszego pokoju. I oni wjeżdżają do nas!
Serio?
Oni wjeżdżają do naszego pokoju! Przecież nie śpiliśmy.
O Jezus, to my mamy przypał. Wchodzę do jakiegoś pokoju, nie? I teraz się w tym chowam.
Dobra, jeden, jeden, dostał ich dwóch, a było ich trzech.
Ja się teraz schowałem w jakimś pokoju.
Dobra, a masz!
Dobra, już opanowaliśmy tą sytuację.
Ja siedzę w, po prostu w pokoju, bo się...
Łe matko bosko, jak ja zostałem pokonany. Ale ledwo teraz chodzę.
Jezu, a ja w ogóle mam... Mnie ktoś zaatakował przed chwilą.
No a mnie właśnie tak zaatakowali, że ja chyba że muszę trzymać za rękę normalnie.
A to z naszej... To z naszej ekipki. Dobra, niedługo koniec filmu.
W takim razie. To co tym razem musimy znaleźć? O nie! Wszystkie głowy musimy znaleźć. Eee, aha, i jeżeli znajdziemy, to przeżyje ten stary
Jakby to ja oglądam Wojana.
Timer jest!
Matko Bosko, jak ja jestem pokonany.
Dobra widzowie, zaraz koniec odcineczka. Więc bajo, bajo widzowie, było fajnie, ale chyba mnie zaraz... O nie, o nie! Widziałem jednego, dobra, kończę odcinek.